Czołem obywatele, Szymon Adamus z bloga ObywatelHD.pl z tej strony. Pamiętacie, jak ostatnio mieliście ochotę kupić sobie ten zarąbisty 60-calowy telewizor Sharpa, ale stwierdziliście, że pieniądze wydacie na zapas baterii do pilotów i kratę piwa na euro? No cóż, teraz już nie musicie rezygnować z jednego albo z drugiego. Co prawda piwa i baterii wam nie dam, ale telewizor owszem. Sharp ma w swojej ofercie kilka naprawdę dużych telewizorów. Dla czytelników Obywatela HD podarował model LE635 o przekątnej 60 cali. 60 cali to jest 152 cm pełne obrazu Full HD znakomitej jakości. A jeśli obawiacie się, że 60-calowy telewizor może nie zmieścić się w waszym domu, to możecie mieć rację. Niech zaprezentuję. 60 cali, 152 cm. A to nie wszystko. Oprócz 60-calowego telewizora Sharp i ja mamy dla Was dwie mikrowieże z odtwarzaczem CD, wejściem na iPoda i innymi bajerami. Aby je dostać, musicie zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, polubić profile facebookowe Obywatela HD i Sharpa. Prosta sprawa, wchodzicie, klikacie lubię to i załatwione. Po drugie, wchodzicie na Obywatela HD, znajdujecie wpis konkursowy, link do niego znajdziecie poniżej tego filmu i w komentarzu pod tym wpisem zostawiacie informację, dlaczego właśnie Wy powinniście dostać telewizor 60-calowy. Muszę go mieć! Jest tylko jeden mały haczyk. Pytanie konkursowe jest proste, ale odpowiedź na nie musi być jak najbardziej zwariowana. Chcę, żebyście powiedzieli mi, dlaczego właśnie wy powinniście dostać telewizor 60-calowy, ale zrobili to w nietypowy sposób. Możecie zostawić zwykły komentarz pisemny, może on mnie przekona, ale możecie go napisać wierszem, możecie nagrać mi piosenkę, możecie nakręcić zabawny film, możecie zrobić film poklatkowy, możecie zrobić flashmob, możecie nawet rozebrać się do kamery, jeśli macie co pokazać. Byle tylko było to ciekawe, odpowiadało na pytanie, dlaczego wy macie dostać ten telewizor i przekonało mnie do tego. Tak więc pamiętajcie, każdy ma szansę wygrać w konkursie, ale największą mają te osoby, które wykażą się dużą kreatywnością. O Jezu! Tylko nie róbcie niczego tak idiotycznego jak ja przed chwilą. Ma być zabawnie, ale bezpiecznie. Wszystkie informacje o konkursie znajdziecie na moim blogu ObywatelHD.pl albo w serwisie technologiegazeta.pl, który przejmuje patronat medialny nad tą zabawą. Powodzenia!